Cześć kochani, witam Was serdecznie w czwartek. Mamy dziś już 8 stycznia 2026 roku. Wibracyjnie to jedyneczka, czyli nowe początki, nowe możliwości i możemy faktycznie dzisiaj dużo zdziałać. A jeżeli jeszcze nie konkretnie działanie, to przynajmniej robienie planów, ale myślę, że już w sumie to jest dobra energia, która sprzyja temu, aby zacząć działać. Pamiętajcie tylko o tym, że ona też wzmaga w nas upór, takie ambicje i chcemy na pewno być decyzyjni i w pewnych kwestiach na pewno chcemy postawić na swoim. I to może być taki problem, jeżeli chodzi o połączenie z Księżycem w znaku Panny, bo Księżyc ma takie właśnie położenie, ponieważ to powoduje taką chęć właśnie uporządkowania wszystkiego, tak, można powiedzieć i życia, i jakichś tam drobniejszych spraw. I możemy też skupiać się na, no przede wszystkim widzimy wszystkie drobiazgi, dostrzegamy wszystkie najmniejsze rzeczy i możemy też no, trochę wciskać nasze poglądy, że tak powiem, nasze plany, nasze decyzje troszkę innym. I tu może być problem, bo każdy będzie się też przed tym bronił, bo w jedynce to my sami chcemy, każdy ma takie poczucie, że sami chcemy decydować, że od nas ma coś zależeć, że wcale nie chcemy być zmuszeni niejako do tego, aby to komuś coś zawdzięczać. No a z drugiej strony właśnie każdy będzie chciał coś poprawić, pokazać, ale ty może zrób sobie tak, a tak byłoby lepiej, a to poukładaj sobie w ten sposób i tak dalej, i tak dalej. Więc mogą to być na pewno jakieś takie <clears throat> płaszczyzny, na których będą dzisiaj budować, czy może nie tyle budować, ale tworzyć się jakieś problemy i nieporozumienia. Więc miejcie tego świadomość i bądźcie czujni. A teraz już karty. U barana dzisiaj, kochani, czwórka mieczy, czyli baran tak nie do końca chce wejść w tą energię działania dzisiaj, tak jakbyś był zmęczony, drogi baranku, może niedospany, może po prostu przebodźcowany, potrzebujesz odpoczynku, potrzebujesz chwili dla siebie. Być może chcesz też porozmyślać nad jakimś problemem albo ewentualnie nad jakąś decyzją. No to jest właśnie ten czas, tak? Trzeba się wycofać, trzeba troszkę odpocząć, no i wtedy ewentualnie właśnie w tym przemyśleniu te decyzje do Ciebie przyjdą, to zrozumienie być może też nastąpi, no i jutro już będziesz gotowy do działania, miejmy nadzieję, tak? Przede wszystkim chodzi tu o decyzję. Gdybyśmy mieli coś do podjęcia właśnie, to oczywiście trzeba się zastanowić i Księżyc w znaku Panny daje nam taką możliwość, żeby dostrzec właśnie wszystkie najmniejsze aspekty tej sprawy i dobrze nad tym wszystkim pomyśleć. Więc nie bójcie się tego, przemyślcie sobie.
Kochani, byk z kolei ma szóstkę pucharów, więc tutaj mamy karta z dziećmi, więc tak, może to być właśnie czas spędzony z dziećmi, kiedy nie wiem, no nasze dzieci, nasze wnuki, dzieci kogoś bliskiego, tak, z rodziny, no gdzieś tam się spotykamy i ten czas właśnie poświęcamy dzieciom, co oczywiście pewnie się łączy z jakąś przyjemnością, z jakimiś takimi drobnymi, miłymi gestami, z życzliwością ogólnie. No i to jest jedna strona tej karty. Druga strona to jest tęsknota, nostalgia właśnie za czymś, co było, co minęło, co odeszło, a może chcielibyśmy, żeby jeszcze raz w naszym życiu zaistniało. Więc może też tak być, że właśnie albo sami sobie te wspomnienia gdzieś tam uruchomicie, albo spotkacie kogoś, z kim dawno się nie widzieliście, no i zaczynamy mówić o przeszłości i właśnie o tym wszystkim, co przeminęło i gdzieś tam ten sentymentalizm, ta tęsknota się właśnie w nas uruchamia. Więc tak też może być, kochani. Oczywiście w tej karcie również często wraca się do jakichś pomysłów z przeszłości, które gdzieś tam może nie zostały zrealizowane. Dzisiaj mamy jedynkę, dobry czas na działania, na wprowadzanie nowych pomysłów, więc być może właśnie dzisiaj jakiś nowy pomysł uda się Wam wprowadzić w życie. Bliźnięta, kochani, bliźnięta również w pucharach, ale tym razem królowa pucharów, więc myślę, że kontakt z kobietą, która jest dla Was istotna, ważna, kobieta o dobrym sercu, która ma też no, takie nietypowe myślenie, nietypowe, można powiedzieć nawet irracjonalne podejście do różnych tematów i może też na pewne rzeczy właśnie patrzeć poprzez intuicję, poprzez emocje, nie tak bardzo racjonalnie i to pozwala właśnie no, na jakieś takie inne spojrzenie. Zdarza się, że tu w ogóle uczucia będą na tyle ważne, że one determinują właściwie wszystko, co dzisiaj się będzie. To jest karta dnia, więc no chodzi o dzień dzisiejszy, czyli przede wszystkim będziecie po prostu żyć emocjami i to będą najważniejsze jakby elementy dzisiejszego dnia. Warto te emocje przyjąć, zrozumieć, warto też w jakiś sposób starać się nad nimi zapanować. No i myślę, że też karta królowej może też mówić o tym, o jakiejś takiej pomocy innym, poparciu, może właśnie o takim okazaniu ciepła, czułości, zrozumienia właśnie dla innych ludzi. Bądź też wy się z takim ciepłem i zrozumieniem spotkacie.
Kochani, u raka mamy dzisiaj maga, więc drogi raku, no ty myślę masz dzisiaj energię faktycznie twórcy, kreatora, więc warto, żebyś dzisiaj nad takimi właśnie tematami, które Ciebie bardzo interesują i coś, co Tobie jest bardzo potrzebne, żebyś się skupił, bo masz wiedzę, masz możliwości, masz talenty, aby swoją przyszłość, tak, przyszłość, no po prostu budować, tak, czyli dzisiaj to, co zaczniesz, dzisiaj to, co rozpoczniesz, co nazwiesz, może głośno wypowiesz, ma szansę, aby słowo stało się ciałem. Oczywiście trzeba się do tego przyłożyć, trzeba popracować, trzeba się poświęcić, nawet można by powiedzieć. Trzeba być też skoncentrowanym, skupionym na jednym temacie i wtedy on naprawdę może się zrealizować, ale jest to jednak bardzo duża szansa i jesteś w stanie do tego właśnie sukcesu, że tak powiem, doprowadzić swoją własną inicjatywą, swoim własnym działaniem. Więc masz taką dzisiaj możliwość, więc warto tą aktywność w życie wprowadzić i działać. Lew, kochani, lew ma dzisiaj czwórkę pucharów, więc tu mamy trochę nie najlepszy nastrój, drogie lwy. Możecie mieć troszeczkę nos spuszczony na kwintę, jak to się mówi, niezadowoleni z czegoś będziecie. Może to być też tak, że po prostu nie doceniacie tego, co macie, co już się Wam udało w Waszym życiu osiągnąć. Natomiast jesteście skupieni bardzo na tym, czego właśnie nie macie, rzeczy, których Wam brakuje. I to jakby takie myślenie właśnie o tym braku powoduje, że niestety, ale dopada Was handra, czy takie niezadowolenie, czy poczucie takiego właśnie niespełnienia, bo zamiast dostrzegać plusy, widzicie tylko i minusy. To jest ten stan tej pustej szklanki w połowie, tak? Czyli na tym się skupiacie. No więc możecie też czuć się nieznudzeni, możecie mieć takie poczucie właśnie braku satysfakcji, możecie mieć takie poczucie no, tej nudy, o której mówię, takiej rutyny, tak? Że być może zmarnowaliście jakieś super okazje i będziecie nad tym właśnie rozmyślać. Oczywiście można w tej karcie również szukać jakichś nowych inspiracji, nad czym się zastanawiać i właśnie może znajdziecie jakąś nową drogę po to, żeby wyjść z tej handry, żeby już się tak nie denerwować i nie katować właściwie tym złym nastrojem. Panna, kochani, Panna ma dzisiaj siódemkę mieczy, czyli karta oszustwa i na tym trzeba się tutaj skoncentrować, aby nie dać się oszukać. Ktoś może mieć po prostu w stosunku do Was nieczyste zamiary, więc Wy bądźcie przebiegli, żeby się nie dać oszukać, bądźcie pomysłowi, żeby właśnie pewne rzeczy też przewidywać. No i myślę, że jeżeli będziecie ostrożni, jeżeli będziecie właśnie no, pewnie też przewidujący, może tak trzeba powiedzieć, to jesteście w stanie się jakby uchronić przed tym działaniem innych ludzi. Warto też każde słowo, każde zdanie, które dzisiaj do Was dociera, przesiać przez sito prawdy, bo niestety, ale ludzie właśnie dzisiaj no, chcą nas oszukać. Więc bądźcie czujni. Wy sami też możecie działać dzisiaj w sposób taki ukryty, zawoalowany i to może Wam przynieść jakieś dobre efekty. Czyli nie warto dzisiaj na przykład się chwalić jakimiś nowymi planami, nie warto właśnie tych swoich pomysłów gdzieś tam ujawniać, zanim one nie zostaną zrealizowane, bo ktoś Wam może albo tego pozazdrościć, albo, no nie wiem, jakieś kłody pod nogi rzucać, w czymś przeszkadzać. No i to by się mogło nie zrealizować. A jeżeli będziecie po prostu działać w ciszy, no to wtedy myślę, że to się jednak mimo wszystko uda. No to jedziemy do wagi. Waga dzisiaj ma, kochani, cesarza. Karta, która mówi o władzy, tak? O władzy, o zdecydowaniu, takim działaniu również. Na pewno dokładnie znacie jakby swoje miejsce na ziemi, doskonale wiecie, kto jest dla Was przyjacielem, kto wrogiem. Sami też działacie w sposób uporządkowany, zgodnie z jakimiś zasadami, z prawem, z jakimś ładem, który wokół panuje. Wy zresztą sami ten ład chętnie też tworzycie. No i jest to karta też ojca, szefa, partnera, więc być może właśnie sprawy związane tutaj z mężczyzną będą dla Was dzisiaj istotne, będą dla Was ważne. Ale jeżeli to Wy same, drogie wagi, wchodzicie w tą energię cesarza, no to realizujecie wszystko to, co zamierzacie. Dzień pełen energii się zapowiada. Wszystko jakby jesteście w stanie uporządkować, wyjaśnić, załatwić. Skorpion, kochani, Skorpion ma dzisiaj 8 pucharów, czyli karta powrotów i odejść, albo odwrotnie odejść i powrotów, bo to chyba w tej kolejności musi nastąpić. Więc z jednej strony możecie mieć dość czegoś i powiedzieć sobie po prostu koniec, koniec, wyznaczam sobie nową ścieżkę, podążam, idę w nieznane, ale mam już dość tego, co tutaj się wokół mnie dzieje, więc muszę dokonać jakichś zmian. Po prostu tutaj nie są zaspokajane moje potrzeby, nie ma satysfakcji, nie ma zadowolenia, więc wybieram nową drogę i w tą drogę ruszacie. Zdarza się, że w tej karcie wraca ktoś, kto odszedł, z jakiegoś tam powodu odszedł, pozostawił Was na przykład, a teraz nagle sobie o Was przypomina i zaczyna tutaj sprawdzać, puka do Waszych drzwi albo sprawdza, czy te drzwi są zamknięte rzeczywiście na cztery spusty, czy może jeszcze tam jest coś, jakaś furtka uchylona.
przez którą ewentualnie mógłby jeszcze wkraść się do środka. Więc no, zastanówcie się, czy chcecie. Zastanówcie się, czy chcecie, tak? Czy chcecie takiego powrotu właśnie. Kochani, Strzelec. Strzelec ma kartę umiarkowania, to jest wasza karta, więc myślę, że zapowiada się dzień spokojny, spokojny, harmonijny, no tak jak nazwa sama, umiarkowanie, czyli wszystkiego jest tyle, ile właściwie można powiedzieć trzeba, tyle, ile potrzebujecie, spokój, czas, który fajnie jest spędzić, wykorzystać dla siebie, dla swojej rodziny. Tutaj też jest taka możliwość, aby jakieś konflikty ewentualnie załagodzić. Jeżeli coś się działo, to można wyciągnąć do kogoś rękę na zgodę i ta ręka na pewno nie zostanie odrzucona. Wszystko, co dzisiaj robicie, będzie w takich właściwych proporcjach, czyli jeżeli pracujecie, to owszem, ale znajdziecie ten też czas na odpoczynek, tak? Wszystkiego jest po prostu w takiej ilości, w jakiej być powinno. Trochę śmiechu, trochę jakiegoś zastanowienia może, tak? Wszystko w harmonii. Na pewno warto dzisiaj też właśnie wyjść na świeże powietrze, odpocząć, zrelaksować się, zharmonizować w jakiś sposób swoje ciało, czy to poprzez jakieś ćwiczenia, czy medytację. W każdym razie bardzo dobry dzień. Koziorożec ma dzisiaj arcykapłana, więc tutaj, drogi koziorożcu, sprawy związane z jakimiś zasadami, wartościami, ale też urzędami, więc bardzo możliwe, że będziecie dzisiaj załatwiać jakieś sprawy właśnie urzędowe. Może jakieś składanie dokumentów, podań, wniosków i tak dalej. Może coś związane ze szkołą też, bo to jest też przecież karta nauki wyższych uczelni i tak dalej, więc bardzo możliwe, że tak. <clears throat> Na pewno jest to też człowiek, karta człowieka, który no, ma taką, można powiedzieć, duchową sferę swojego życia dość mocno rozwiniętą. Więc być może właśnie takie refleksje duchowe jakieś do Was dzisiaj przyjdą i być może nad tym troszeczkę się zastanowicie. Myślę, że też dzień spędzony w gronie rodzinnym może tak jak oczywiście być. Raczej bez niespodzianek, raczej tak wiecie, rutynowo, o tak to powiedzmy, rutynowo, bez jakichś tam nowości. Natomiast u wodnika jest karta kochanków i tutaj na pewno coś się zadzieje. Tu już nie będzie tak spokojnie, tu już nie będzie tak rutynowo. Tutaj zdecydowanie relacje międzyludzkie będą buzować, tak? Więc może to być oczywiście karta miłości, seksualności, pożądania, intymności ogólnie rzecz biorąc i na pewno te relacje tutaj będą z innymi ludźmi bardzo ważne. Oczywiście zawsze każda relacja ma zarówno swoje blaski i cienie i no niestety, ale nie tylko radość wynika z tych relacji, więc czasem też jakieś trudniejsze emocje mogą towarzyszyć, ale generalnie jest to taki czas, kiedy uświadamiamy sobie właśnie tą naszą bliskość i również to, że decyzje nasze na przykład wynikają z tego, że relacja wpływa na nas, tak? Wpływa również na nasze decyzje. No i kochani ryby. Ryby mają dzisiaj dziesiątkę mieczy, więc tutaj coś się może zadziać trudnego, no czasem nawet dramatycznego. Jest to cierpienie, jest to ból, ale często w tej karcie też mówimy, że wręcz odczuwamy ulgę w takim sensie, że coś się wydarza, co do tej pory było jakimś ciężarem, co na przykład musieliśmy ukrywać. Towarzyszyły nam w związku z tym jakieś wielkie frustracje, obawy i wreszcie się to dzieje, wreszcie się to wydarza i już nie musimy się dalej martwić, co się stanie, gdy, tak? Bo wreszcie się to właśnie wydarzyło. I to jest taki upadek na dno, ale już niżej się upaść nie da, już gorzej nie będzie, 11 mieczy nie ma. Więc to jest ta ulga, że teraz już można po prostu od nowa wszystko planować, można się odbić od tego dna i można się wreszcie z tej sytuacji jakoś starać wyzwolić. I to jest nowy początek, to jest karta brama, która właśnie daje nam tą możliwość porzucić już ten etap, tą walkę, którą do tej pory być może toczyliście i pójść w zupełnie innym, nowym kierunku. Więc mam nadzieję, że mimo trudu tej karty, to jednak ta zmiana, która tutaj nastąpi, czy to poprzez Waszą decyzję, czy też poprzez jakieś sytuacje, na które nie do końca mamy wpływ, mimo wszystko jednak te zmiany będą Was prowadzić w jakąś lepszą stronę, w lepszym kierunku. I to tyle, kochani, na dzisiaj. Życzę Wam cudownego dnia i do usłyszenia jutro.